Cześć, znajdujecie się na kanale A M P Q kropka P L, a przed Wami recenzja robota sprzątającego Xiaomi Robot Vacuum E pięć. A więc co znajdziemy w opakowaniu? Mamy oczywiście robota sprzątającego, mały czyścik, mopa, zasilacz do stacji dokującej, instrukcja obsługi, stację dokującą i to wszystko. Robot współpracuje z asystentami głosowymi, takimi jak asystent Google czy Alexa, chociaż po komendzie OK Google, posprzątaj mieszkanie, nie oczekujcie zbyt wiele, bo E pięć zrobi to tak jak umie, czyli po swojemu. Czego nie ma? No brakuje map, historii tras, tworzenia stref zakazanych, inteligentnego planowania odkurzania czy podziału na pokoje. To wciąż robot, który porusza się bardziej na czuja niż w inteligentny, zaplanowany sposób. Do plusów możemy zaliczyć bardzo niską cenę, całkiem pojemna bateria o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, bardzo prostą obsługę i kompatybilność z aplikacją Xiaomi, sterowanie głosem, wystarczający do codziennego lekkiego sprzątania twardych powierzchni. Minusy? Bardzo słaba skuteczność na dywanach, brak szczotki głównej, chaotyczne i czasem niedokładne sprzątanie, prymitywne mopowanie i brak mapowania pomieszczeń. No i teraz pytanie, czy warto? Moim zdaniem tylko wtedy, jeżeli budżet absolutnie nie pozwala kupić czegoś lepszego i masz mieszkanie jedno- lub dwupokojowe z twardą podłogą. Wtedy tak, robot powinien poradzić sobie utrzymać względny porządek w twoim mieszkaniu. Jeżeli jednak szukasz robota, który realnie odciąży cię w sprzątaniu, to lepiej dopłacić to parę stówek niż zrażać się do tego typu urządzeń.